Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na kanale portalu WavePC. Zapraszam Was dzisiaj na test. Będziemy sobie testowali pamięć RAM od marki, od firmy XtremePC. Zapraszam na film. Moi drodzy, na początek dosłownie dwa słowa na temat samej marki XtremePC. Jest to marka, firma tutaj poznańska zresztą. Ja w ogóle nie miałem pojęcia o jej istnieniu, szczerze mówiąc, a jest to firma, która zajmuje się również składaniem, sprzedażą komputerów i podzespołów. W tej chwili w ofercie mają właśnie pamięci RAM. Na razie tylko pamięci RAM. DDR trójki, DDR4 w dwóch wielkościach kości. Przede wszystkim, zaraz Wam tutaj pokażę, o, cała taka paczka. To są kości o wielkości 4 giga każda, taktowanie 2400 CL 17 oraz drugi model póki co w ich ofercie to kości o pojemności 8 GB każda, ale takich samych parametrach, czyli 2400 MHz taktowanie, napięcie wiadomo 1,2 i CL również 17. Jeżeli chodzi o pamięci, to tutaj producent, nawet jak do mnie przyjechali chłopaki z XtremePC, bardzo mocno podkreślali duże możliwości OC tego RAMu. Oczywiście ja do takich zapewnień zawsze zresztą podchodzę dość sceptycznie, dopóki sam tego nie sprawdzę, nie przetestuję, więc nie przedłużając, zapraszam na test. No i zaczynamy powoli testy praktyczne od sprawdzenia bazowej, dokładnej specyfikacji testowanych pamięci, przy czym skupiałem się na modułach 8 GB. No i zwróćcie uwagę, że tutaj wszystkie sloty były obsadzone. Teraz delikatny OC do 2666 MHz bez w zasadzie zmiany pozostałych parametrów. Już lecimy z taktowaniami wyżej na 2933 MHz, co już jest całkiem niezłym wynikiem. No i w końcu udało się uzyskać 3200 MHz, oczywiście ze zwiększonym napięciem oraz opóźnieniami. A tak wygląda różnica pomiędzy taktowaniami bazowymi a tymi po OC do 3200 MHz. Jak widzicie, średni mniej więcej wzrost wydajności to około 33%. No i moi drodzy, jak widzicie, OC skończyło się na poziomie 3200 MHz z podniesionymi oczywiście timingami, ale ze standardowym napięciem dla kości o takich taktowaniach, czyli 1,3 V. I tutaj bardzo ważna uwaga, o czym wcześniej nie wspominałem, wszystkie testy były przeprowadzane w takiej konfiguracji, jak tutaj widzicie również na przebitkach, czyli wszystkie cztery sloty osadzone. Mamy platformę opartą o płytę z chipsetem X370, I Ryzena pierwszej generacji 1700X, czyli praktycznie najtrudniejsza konfiguracja, jak chodzi o pamięć RAM. A tutaj te pamięci nie tylko, że bez problemu z platformą współpracowały, no to jeszcze to taktowanie z 2400 poszło na 3200 MHz. Mimo tych podwyższonych timingów uważam, że wynik bardzo dobry i w teście syntetycznym AIDA, co zresztą widzieliście, no te wartości, te wyniki systematycznie rosły, również czas oczekiwania pamięci malał, a tutaj wiadomo, im mniejszy, tym lepiej, tak więc z ogólnego wyniku i zachowania tego RAMu, no jestem faktycznie bardzo pozytywnie zaskoczony i tutaj trzeba przyznać, że chłopaki byli pewni swojego produktu, no i trzeba przyznać, że jest naprawdę ok. Jeżeli chodzi o temperatury, bo tutaj pewnie wielu z Was się zastanawia, takie kości w zasadzie bez żadnego radiatora, <laughs> nawet bez zielonym laminatem, a nie czarnym. Jakie miały temperatury? Max to zanotowałem podczas długotrwałych testów obciążania, bo to nigdy nie jest tak, że robię jeden przebieg i haha, zadowolony siadam. To dobiła do niecałych 40 stopni. Najczęściej ta temperatura przy obciążaniu takim normalną pracą czy graniem wahała się w granicach 29 do mniej więcej 33-34 stopnie Celsjusza, więc jest naprawdę nieźle. Jeżeli chodzi teraz o wady tych pamięci, no to tutaj są rzeczy, na które od razu zwróciłem chłopakom uwagę. To jest pierwsza rzecz, wygląd kości. Nie czarujmy się, fakt faktem, nie każdy potrzebuje ramy z wielkimi radiatorami, z podświetleniem RGB i jest cała masa tak naprawdę odbiorców, odbiorcy biznesowi czy klienci, którzy zamawiają komputery z myślą o firmach i dla nich wygląd nie ma żadnego znaczenia, a znaczenie ma cena i tak naprawdę taki klient bez problemu takie pamięci również zamówi, ale na osoby, które już chociaż małą uwagę zwracają na wygląd, no wolałyby z pewnością, tak jak w przypadku modułów 4-gigabajtowych, czarny kolor laminatu. No i to ciekawe, że właśnie moduły 4-gigabajtowe mają już ten czarny, co ciekawe, nawet nie taki w pełni błyszczący laminat, no wyłaź. Wyglądają te kości już znacznie lepiej niż te z modułami po właśnie 8 GB, tak? I to widać chyba od razu, także tutaj wolałbym, żeby to te moduły 8 GB miały czarny laminat, a mniej już popularne 4 gigabajtowe mogą sobie mieć zielony. To jest pierwsza kwestia, zdecydowanie moim zdaniem do poprawy. Nie musi być radiatora, nie musi być RGB, ale niech sobie ten czarny laminat jest, będzie to zdecydowanie bardziej uniwersalne. No i druga uwaga w zasadzie, którą mam, to do ceny. Być może ta cena, która jest w sklepie, do którego link zresztą Wam wrzucę do tych pamięci do opisu, bo tutaj to jeszcze nie jest jakaś duża sprzedaż, nie została zaktualizowana, a wiadomo, że ceny czy dysków SSD, czy pamięci RAM teraz w ostatnich czasie dość mocno spadają.
No bo na tle konkurencji XtremePC za ciekawie nie wygląda. Za jeden moduł o pojemności 8 GB przyjdzie Wam w tej chwili zapłacić około 188 zł. Na dzień dzisiejszy, jak sprawdzałem sobie cenę w tym sklepie, może za chwilę chłopaki to poprawią. Natomiast kości konkurencji, czy to na przykład Cruciala, czy chociażby Gigabyte'a, również 8 GB, 1 moduł 2400 CL 17, możecie kupić o nawet ponad 40 zł taniej. No to jest różnica odczuwalna, jeżeli kupujemy dwa takie moduły, żeby kości ładowały, żeby kości pracowały w trybie dwukanałowym, to nagle robi nam się 80 zł różnicy, ponad 80 zł różnicy, więc cena tych pamięci jest zdecydowanie do poprawy. Pamięci możecie kupić również w takich zestawach, jak ja tutaj do testów dostałem, czyli takie po 10 sztuk, tą jedną zaraz chowam z powrotem. I one są wtedy tańsze, to jest około 40 zł oszczędności, ale na wszystkich modułach i w tym momencie, nie, nawet więcej, bo tam jest 188 za pojedynczy, a w takim wielopaku kupicie je za 165 zł. Czyli 169 zł wychodzi za jedną kość. Także no jest tutaj oszczędność w cenie na pewno, jeżeli ktoś korzysta czy składa więcej komputerów, to na pewno już jest to opcja ciekawsza, no ale wciąż to jest więcej niż na chwilę obecną oferuje konkurencja. Dlatego tutaj, panowie, po pierwsze czarny laminat, po drugie cena tych kości, żeby ona nie odstawała jakoś bardziej od tej ceny rynkowej i jak najbardziej wtedy te pamięci mogę polecić, bo mimo początkowo tych niskich taktowań 2400 jak na dzisiejsze czasy to trochę mało, zwłaszcza do gamingu, gdzie wiadomo wydajność procesora mocno zależy od taktowania RAMu, to one się bardzo ładnie podkręcają, można je bez problemu podkręcić. I ode mnie to by było w zasadzie na tyle. Mam nadzieję, że filmik się podobał, że test się podobał. Robiliśmy sobie dużo OC, sprawdziłem, czy faktycznie te pamięci tak dobrze się kręcą, jak zapowiada to producent. Nie przedłużając, jeżeli filmik się podobał, kciuk w górę, zostawcie suba do następnych filmów, a ode mnie na tyle. Dzięki za uwagę. Cześć, hej!